Siemanko, z tej strony Dominik. Dzisiaj sobie zagramy w, i tutaj w Minecrafta na moim serwerze. I pozdrawiam od razu moich ludzi tutaj z Minecrafta. No, tutaj sobie hotel zrobiłem, tylko ktoś tu zniszczył. Zniszczył ktoś sobie tutaj, będzie tu właśnie dziwnie na tym kanale tak się właśnie będzie działo. Znów się widzimy, przepraszam, że się rozłączyło, ale coś, chyba kabelek coś się chyba zepsuł i właśnie tak się zrobiło. O, mam survival, zapomniałem. I tutaj jest taki dom, który sam tworzyłem. Tutaj widzowie już do mnie wypisują, ale to nic. No i nagrywamy tak, bo tak jest śmiesznie. Zrobili trampolinę, ale to żule pieprzeni są. E? Co tu się dzieje? Dobra, nie chce mi się tego robić. Już ktoś to robi. Zaprosiłem mój kolegów właśnie na ten serwer. Nie wkurzaj mnie. Rzucili się na mnie. A! Uciekaj! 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 Pomocy! Zapomniałem najważniejszego ustawić, że można bić. Ale, ale przepraszam właśnie. I, i zacząłem tutaj już nagrywać właśnie taką serię, że mam talent. Pan Śmietanka gra w Minecraft. I co tu się będzie działo na moim pierwszym właśnie odcinku z Minecrafta akurat. Nie wiem czemu akurat Minecrafta, ale po prostu zachciało mi się grać. I właśnie tak będę sobie ostatnio grał. Sorry piesek, ale to nie do ciebie należy ten świat. Właśnie tak się reprezentuje nasze miasto. Po prostu nie wiem, ten T N T położył za idiota. Nie wiem co to za idiota był. To się nie da podpalić, szkoda. A mu to wysadził od razu w powietrze.
Dobra, zaczyna się to tak, że wszyscy y, nałogowi dopalacze, chyba ktoś wchodzi, bo mi się tnie. A jak mi się tnie, to właśnie tak jest. Dobra, ja wchodzę do jakiegoś domu, bo to biedaki są. Czaj, co to za dom? Dom zioma Patryka. I Patryka, no. O, gdzie postarali się ziomalki, ale no. Sorry. Dobra, dom fajny ogólnie. Serwer też ogólnie fajny jest, ale no nie wiem. Różnie bywa. Rozwaliłem i tutaj ten dom, dom Martynia jakaś. Nie wiem, co to jest. Tutaj już wulgaryzm się pojawił na tym serwerze, więc yy, bez obrazy tu jest hotel, zapomniałem napisać. O. No kurczę. Proszę się nie patrzeć, zamknijcie oczy. Czekać. O, i od razu lepiej. Tu jest i recepcja. Klucz kosztuje trzydzieści dwa złote, więc trochę dużo, ale to jest luksusowy właśnie taki apartament, raczej nie apartament, to jest hotel taki. Pokoje drogie są. Tutaj są klucze. Takie o. No. Ja akurat korzystam z multi... O, mówiłem, że ktoś wejdzie zaraz. Ale idę go zabić. Już mnie denerwują tacy ludzie. No. I właśnie sobie zagramy tutaj, zagraliśmy. I nie wiem, jak tu wejść teraz do niego, bo nie mam kreatywa. Nie wiem właśnie jak tam wejść, ale już chyba wiem. Doskoczę? Doskoczę. <gasps> A, Krejzolka. Mm. Muszę ją wypuścić. O nie, nie, proszę. Ale laska. Nie no, wszystkie dziewczyny w tym Minecrafcie to defekt. Naprawdę. Akurat przystojny jest. Taki fajny skin mam. O, następny wchodzi. No mówię, tutaj dużo. Co tu pisze? Zamu skopiemy dupę. Nie ma. Będę cię bronił. Proszę mnie nie denerwować. Ha! Mm. Krejzolka jest. Proszę, jak ja wyjdę stąd?
Myślałem, że dostanie. Tego tak uderzyłem pod kątem. Nie dostałem. Cześć policja! Pozdrawiam gdzieś Dobrowskiego, mojego przyjaciela serdecznie Tomasz. Będziesz mnie denerwował. Mm. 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 Nawalaj mnie, nawalaj mnie. Mm, mm. Olo, ok. Nie zabiją mnie. Trzeba się bronić. <laughs> Założę sobie zbroję. Proszę bardzo. Sam się o to prosiłem. Tym pięknym odcinkiem kończymy nasz odcinek z kolegą tutaj. I y, zapraszam do subskrybowania i lajkowania tego kanału. Y, ja się z wami żegnam i cześć.